No jest jakaś misja jeszcze. Tutaj. To jedziemy. Przecież ja kurwa zawsze mam taką fryzurę, stary. No chyba, że on kurwa zadzwoni dopiero jak tutaj będziemy. No nie wiem, nie wiem. Ale no jak to? Bo w sumie to nie wiem. A spiżej, Leszczu. Oh. Nie mam czasu.
Co jest? Ktoś wpadł w kłopoty?
Oh, kurde, ciepła herbatka to jest złoto. Aha, spierdalaj. Oh, siemano.
Hej.
Hej, Deacon.
Adi sama to wyrzeźbiła. Jest piękne, prawda?
Dzięki. Tak, to kawałek sekwoi. Był u Majka w pokoju. Kiedyś mówił, że jak to wszystko przycichnie, wykroi z tego planszę do Chińczyka.
Czekaj, że co? Ale on przecież w to nie grał. Mike lubił Chińczyka?
Nie, nie, ale o to chodziło, że pewnego dnia znowu będzie miejsce na takie rzeczy.
A to? Co tu jest napisane?
Ja tam nic nie wiem, ja tylko ryłam.
Jest takie stare hinduskie powiedzenie. Moja matka mnie nauczyła. To znaczy, rzeki nie piją swojej wody, drzewa nie jedzą swych owoców, a chmury nie chłoną swojego deszczu. To, co mają wielcy, zawsze ma służyć dobru innych. I co myślisz?
Wiesz, gdyby to usłyszał od ciebie, na pewno by to docenił.
Ta. Tak myślę, że gdyby Mike tu był, to pewnie powiedziałby coś w stylu, co to w ogóle znaczy? Co?
<laughs> Tak, nie, no racja.
No weź.
<laughs> Powiedziałby, co to do cholery ma znaczyć?
A potem by dodał, co tak bez sensu sterczysz, świat się sam nie uratuje, szlak by to już do roboty.
No, i znowu w sedno. Dalej, ludzie, czas do roboty. O, a mówiłam kiedyś o tym, jak żelazny Mike spotkał Adi i mnie po raz pierwszy w tej chacie przy płonącym kominku.
No to było dobre.
Okej, <laughs> okay, to leżymy sobie splecione.
Nie, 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 nie. Wtedy szłyśmy już na całość.
Okej, Adi, Adi, to był pierwszy raz.
Co, co, czemu?
I wchodzi żelazny Mike i na nas patrzy.
Nie musicie mi tego mówić. Już dość.
Miał taki uśmiech na gębie.
Wcale, że nie miał. O Boże, ale wy mnie męczycie.
Jaki z ciebie zboczuch.
No dobra, no kolejna misja zrobiona. W sensie już taka końcowa. A kuwa! O'Briana jak nie było, tak nie ma.
Więc kilka miesięcy temu byliśmy w Warszawie.
Zostaw te paluchy.
Dick, Dick, Dick. <laughs> Strasznie długo cię nie było.
Ta rewelacja.
Claire, co u ciebie?
Nie, no idę się kilnąć z dwie nocy, no może wtedy, kurde, da znać, że żyje.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
Ile można czekać na niego? W ogóle ten, już chwilę temu to było, ale nigdy o tym nie mówiłem.
Pora już w drogę.
Ostatnio ten, Korwin, nie? Co zasnął sobie na live'ie. Kurwa, live'a ma i zasnął, nie? To jest dopiero poje.
Kimnę się tylko na chwilkę.
Za dużo cukru w herbacie miał.
Rzeki przypłynąłem, góry pokonałem.
Uff, to powinno załatwić sprawę.
Co to za kurwa jeleń? Skąd to niby tutaj jest? Co to za jeleń? Dobra. Mamy kolejną. Są chyba takie trzy końcowe misje.
Ej! Mamy tutaj wieczystego! Wykurwiaj stąd!
Nie wieczysty!
Ej, wow, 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 spoko, spoko, spoko. Ja ją znam. A, odłóż to, jest dobrze.
Okej, zajmij się nią. Nie mój problem.
To twoje kółka?
Straszny szajs. No ale jeździ.
E, słuchaj, nie wiem, czy zostajesz na dłużej, ale Ricky może rzucić okiem.
Mam trochę trofeów. Na handel.
Hm.
Okej. No to pewnie trzeba cię przedstawić Joemu Haslinowi, to nasz zbieracz trofeów. To gdzieś tam.
Nie zostaję. Nie zostaję w żadnym obozie.
No to rób co chcesz.
Spoko.
Skoro już tu jesteś, e, chętnie bym cię przedstawił <clears throat> e, pewnej osobie. Nazywa się Sara i miała małą siostrę, która...
Kurwa.
No i ta jej siostra kojarzy mi się z tobą. Więc pomyślałem, że być może się polubicie.
Miałam siostrę.
Starszą.
Starszą ode mnie.
To może wy rodzina jesteście?
Wkurwiała mnie.
<laughs> No nieważne.
To zupełnie jak z moim starszym bratem, Boozerem. Też mnie wkurwia. Chociaż w zasadzie to nawet nie brat. Byliśmy razem w takim klubie. Ogólnie rządzi tu teraz ochroną, więc powinnaś go poznać.
Mówiłam, że nie zostaję.
No wiem przecież. Serio, rób co chcesz.
To jaką spluwę tam masz? Na pewno zawsze pilnujesz, żeby mieć amunicję pod ręką?
Ta, pilnuje, jest spoko.
No, bo ja akurat miewam z tym problem.
No kurwa, O'Brian. Chyba tylko ty zostałeś. Idę się kimnąć jeszcze dwa razy. Może zadzwoni.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
No ten, do kolejnej nocy się kimnę. Się może w końcu odezwie. <laughs> Nie, nie, nie tym razem.
Dobra, dość tego. W drogę.
Nie, nie, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
Kimnij się, w końcu ma, masz spokój, nie musisz kurwa nie spać sto godzin.
Saint John, jesteś tam?
Jest, mamy.
O'Brian? Co, co ty robisz na tym kanale?
Próbowaliśmy dorwać cię na naszym kanale.
Wiesz, zgubiłem radio, kiedy zaczął się ten cały burdel.
Udało jej się przeżyć? Twojej żonie.
Ta, bez twojej pomocy.
Cieszę się. Muszę ci coś powiedzieć.
To mów.
Osobiście!
A, nie ma szans.
To bardzo ważne.
Szlak.
Na północy Gór Kaskadowych jest cmentarz Old Pioneer.
Aha, tak, kojarzę.
Spotkajmy się tam. Proszę.
No i to chyba jest już taka ostateczna, ostateczna, końcowa. No nie ma ostatniej misji, nie? Kurwa, no a byłem tam już. Tutaj? Chuja, nie, tutaj. Nie żygaj. Było trzeba nie pić.
Jedziemy. Sekretne zakończenie w gierce. Jeśli ktoś oglądał tak częściej mnie, bo Ani to nie liczę, bo Ania to całą serię oglądała. Teraz będzie wyjaśnienie. Yy, teraz będzie wyjaśnienie. Kim tak naprawdę jest O'Brien? Siema, siema, cześć, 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 cześć. Pomocy.
Ktoś jest w pułapce.
Nie mam czasu, kurwa.
Proszę pomóc.
Także no, sekretne zakończenie to jest. Jesteś pro, a jak? Kurwa, nie tu. Cześć, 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 słodziaki. Sorry, byczki, ale no nie mam czasu się z wami bawić za bardzo. Znaczy czas mam, ale mi się nie chce. O kurwa. W takim razie jedziemy do niego. Teraz tak pomyślałem, że wszystko fajnie. Byle nam by kurwa paliwo starczyło. To nie tu. Ja sądzę, że tamtą drogą też byśmy dojechali. Nie wiem jak, ale jakoś na pewno. Tak, i zaraz O'Brien się pokaże i powie, że jest syreną. I grał w H dwa O.
Muszę zjarać do końca tę strefę lękową.
No.
Przyznam, że nie spodziewałem się kolejnej rozmowy z tobą. Coś się stało? Mów.
Uwierz mi albo nie, ale dobrze cię spotkać. Ta noc na Wyspie Magów chyba średnio wyszła.
Jak ci mogę pomóc, O'Brien?
Przyszedłem cię ostrzec.
Ostrzec, ale że przed czym?
Pamiętasz może, mówiłem ci, że zarażeni ewoluują.
Ta, pewnie. Świrus to świrus. I co mnie to obchodzi?
Ten szczep wirusa wpływa na cały nasz system nerwowy i limfatyczny. To ciągle przyspiesza.
W postępie wykładniczym.
Ci nade mną, rzecz jasna, cały czas wiedzieli, co się święci. To dlatego byli tacy ostrożni. Nic nie mówili. To nadejdzie. Przykro mi. Nie ma szans, żebyś to powstrzymał. Nikt tego nie powstrzyma.
Co do kurwy.
No. I na koniec gry wyszło, że O'Brien to też jest świrus. Że cały czas gość, który nam pomagał,
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli.
też jest świrusem.
Pamiętacie, jak mówiłem o
Nie, nic z tego, Cope. Nie dzisiaj.
No to chyba wszystko. Przeszliśmy giereczkę. Osiągnięcia mamy wszystkie. To tylko na to muszę poczekać. Daj sobie wszystko i jeszcze więcej, odblokuj każdy trofeum w Days Gone. To mamy. Trofea. Mam, mam, mam. Wszystko, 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 wszystko. Wszystko, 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 wszystko. No, no to mam, to nie wiem dlaczego osiągnięcia nie dostałem. Może jak wyjdę z gry. Ale no, owaliłem całą giereczkę, nie? Dosłownie nie mam, nie mam, nie mam nic już do roboty w tej grze. Także zapisz. I ukończyliśmy grę. Mam nadzieję, że fajnie wam się to wszystko oglądało, bo streamowałem chwilę już tą grę. Mam nadzieję, że fajna seria była z tego.